Marvis Mobile Homes. Domki letniskowe dla całej falubazowej rodziny.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Staram się nie bawić w żadne przewidywania, po prostu na pewno będziemy jechać tak, żeby zrobić swoje i wygrać to spotkanie. Wiadomo, że musimy gonić 10 punktów straty, to nie jest jakby mała zaliczka ze strony Łodzian i oni też tutaj nie przyjadą jakby tylko odjechać meczu, tylko będą chcieli na pewno powalczyć i zawodnicy są w dobrej formie. No ale będziemy przede wszystkim u siebie, tak? To już nie będzie ten sam mecz co 2 tygodnie temu w Łodzi i postaramy się po prostu go zdecydowanie wygrać, jakby przypieczętować ten awans do półfinałów, tak? Więc to już nie ma jakby znaczenia, wydaje mi się, z mojej perspektywy, na kogo my byśmy mieli trafić w półfinałach. No bo to już są jakby rzeczy, które pretendent do wejścia do Ekstraligi nie powinien sobie zaprzątać głowy, z kim będzie jechał w półfinale, później w finale. U siebie jesteśmy jakby, zawsze byliśmy jakby wstawiani w tym sezonie w roli faworyta i nie zawsze jakby, nie w 100% razy to wychodziło, tak? I pokazał mecz w Łodzi, że jakby nie możemy być niczego pewien, nie możemy niczego pewni, żadnego wyniku. Ale mówię, no to będzie nasz mecz u siebie i myślę, że on będzie zgoła inaczej jakby wyglądał. Przede wszystkim będziemy jechać praktycznie w pełnym składzie z Jankiem Kwechem i no wiadomo, że juniorzy też muszą coś dołożyć, bo ostatnio no nie ma co ukrywać, z tym było troszkę słabo, tak? Więc miejmy nadzieję, że wszystko jakby odpali. Wczoraj mieliśmy trening z całą drużyną, dosyć długo jeździliśmy. Jest dosyć jakby upalnie, bym powiedział, przez te najbliższe dni i też trzeba było troszkę pomyśleć i poprzestawiać ten sprzęt, ale myślę, że jakby wyciągnęliśmy odpowiednie wnioski na jutrzejszy mecz.